Wiesz, jak tak czasem przeglądam internet, media społecznościowe, to mam wrażenie, że niektórzy rodzice żyją jak w bajce. Serio.
Mhm.
Perfekcyjne zdjęcia, zawsze uśmiechnięte dzieci, dom wysprzątany na błysk, jakieś kreatywne zabawy non-stop.
Tak, znam to. Wygląda to nieraz aż nierealnie, prawda?
No właśnie. I tak sobie myślę, ile w tym jest prawdy, a ile, no, kreacji.
To jest, wiesz, bardzo dobre pytanie, bo faktycznie często jest ogromna różnica między tym, co widzimy na zewnątrz.
Na przykład na Instagramie.
Dokładnie, na Instagramie, na Facebooku, ale też, wiesz, na placu zabaw, w przedszkolu, a tym, co się dzieje naprawdę w domu. Ten publiczny obrazek to często tylko taki, no, starannie wybrany kawałek.
No tak. I to jest mega ciekawe. Skąd się bierze ta potrzeba, żeby, no, wyglądać na idealnego rodzica?
Mhm.
Nawet jeśli to się trochę mija z prawdą. I co najważniejsze, jak to wpływa na dzieciaki.
To jest kluczowe pytanie.
No to zacznijmy może od tego obrazka. Jakiego rodzica widzimy najczęściej w tych mediach? Jest zaangażowany, uśmiechnięty, zawsze ma czas, cierpliwość.
Pełen energii, kreatywny.
Dokładnie. Zdjęcia z super urodzin, filmiki, jak cierpliwie coś tłumaczy, relacje z wakacji jak z katalogu. Wszystko pięknie. Ale co się dzieje, jak aparat idzie w kąt? Jak wygląda ta, powiedzmy, mniej instagramowa codzienność?
No i tu właśnie często zaczyna się ta druga historia, ta ukryta. Publicznie widzimy kogoś, kto wydaje się, no nie wiem, mieć nieskończone pokłady cierpliwości i energii.
Mhm.
A potem, za zamkniętymi drzwiami, ten sam człowiek może być zmęczony, <laughs> rozdrażniony, może być nieobecny emocjonalnie. Czasem nawet ignorować potrzeby dziecka, bo cała energia poszła właśnie w to, żeby dobrze wypaść.
Czyli to jest trochę jak granie roli. Wiesz, dla publiczności jest jeden spektakl, a w domu drugi.
Można tak powiedzieć. Trochę jakby były dwie wersje tej samej osoby. Ta publiczna jest dopracowana, często wyidealizowana, nastawiona na to, żeby zebrać lajki, pochwały, a ta prywatna bywa, no, dużo bardziej skomplikowana, pełna zwykłego zmęczenia, frustracji, trudności, których na zewnątrz po prostu nie widać.
Mhm.
Aparat łapie te fajne momenty, sukcesy, radość.
Ale niekoniecznie kłótnie o mycie zębów albo bałagan w pokoju.
Dokładnie. <laughs> Rzadko dokumentuje zmęczenie, bezradność, te trudniejsze chwile.
Ta różnica jest uderzająca. Z jednej strony taki lukier, a z drugiej potencjalnie, No, szara albo i trudna rzeczywistość.
Tak, łatwo sobie wyobrazić, że ktoś z zewnątrz, widząc tylko tę pierwszą wersję, myśli sobie: wow, ale wzór.
No właśnie. A potem patrzy na swoje życie, które bywa chaotyczne i czuje się.
Niewystarczający, gorszy. Nie zdając sobie sprawy, że porównuje swoją prawdziwą codzienność do czyjejś starannie wyreżyserowanej wizytówki.
Ale powiedz, co jest głębiej? Skąd się bierze ta potrzeba kreowania takiego idealnego obrazu? To tylko presja społeczna, czy coś jeszcze?
Presja na pewno ma znaczenie, zwłaszcza dzisiaj, w dobie tych mediów społecznościowych, gdzie wszyscy się porównują. Ale myślę, że często główna motywacja leży gdzie indziej, głębiej.
To znaczy?
U niektórych osób to może być bardzo, bardzo silna potrzeba bycia podziwianym, potrzeba akceptacji, docenienia przez innych. Poczucie własnej wartości jest wtedy mocno uzależnione od tego, co powiedzą i jak ocenią inni.
Czyli rodzicielstwo staje się taką sceną do zdobywania uznania, a dziecko jest
Ta dziecko, no niestety w takiej sytuacji może stać się trochę narzędziem.
środkiem do celu.
Sukcesy dziecka, to jak wygląda, jak się zachowuje, jakie ma talenty, wszystko to może służyć budowaniu wizerunku rodzica.
W stylu zobaczcie, jakim jestem super rodzicem, skoro mam takie super dziecko.
Coś w tym stylu, tak. I wtedy te prawdziwe, autentyczne potrzeby dziecka, potrzeba bliskości, bezpieczeństwa, zrozumienia, akceptacji takim, jakie jest, z wadami i zaletami, one mogą zejść na dalszy plan.
Bo ważniejsze jest to, jak to wygląda na zewnątrz.
Tak, jak rodzina się prezentuje.
To brzmi, no, trochę przedmiotowo wobec dziecka. Czy taki rodzic robi to świadomie? Zdaje sobie sprawę, że traktuje dziecko jak rekwizyt w swoim przedstawieniu?
Wiesz co, to bywa różnie. Czasem może to być w miarę świadoma strategia, zwłaszcza jeśli są z tego jakieś korzyści zawodowe, społeczne, ale często to jest mechanizm mniej uświadomiony.
Wynikający z czegoś innego.
Tak, z własnych braków, z nieprzepracowanych spraw, z niskiego poczucia własnej wartości. Taki rodzic może naprawdę wierzyć, że robi dla dziecka wszystko, co najlepsze. Może nie widzieć, że tak naprawdę karmi głównie swoje potrzeby.
Potrzebę bycia zauważonym, podziwianym.
Dokładnie. Potrzeby bycia ważnym. Może mylić te zewnętrzne oznaki dobrego rodzicielstwa, jak te zdjęcia czy sukcesy dziecka, z prawdziwą, głęboką więzią i troską.
Wspomniałeś o mediach społecznościowych. Mam wrażenie, że one są idealnym paliwem dla tego mechanizmu.
Zdecydowanie tak.
Ta łatwość publikowania wybranych momentów, zbieranie lajków, komentarzy.
Oczywiście. Algorytmy często promują właśnie te ładne, estetyczne obrazki. To tworzy presję, ale też daje gotowe narzędzie. Kilka dobrych zdjęć i już masz iluzję idealnego życia rodzinnego.
A ta natychmiastowa gratyfikacja w postaci lajków, serduszek, komentarzy, to wzmacnia takie zachowanie, może wręcz uzależniać.
Przejdźmy teraz na drugą stronę, do dziecka. Jakie są konsekwencje dorastania w domu, gdzie jest taka, no, przepaść między tym, co na pokaz, a tym, co naprawdę? Jak dziecko to odbiera?
Oj, dla dziecka to jest zazwyczaj bardzo trudne i dezorientujące. Przede wszystkim ono żyje jakby w dwóch światach.
Sprzecznych ze sobą.
Rodzic w domu może być zdystansowany, krytyczny, zniecierpliwiony, albo po prostu jakby go nie było emocjonalnie.
To musi być strasznie mylące. Skąd dziecko ma wiedzieć, która wersja rodzica jest tą prawdziwą?
No właśnie. To rodzi ogromny chaos w środku. Poczucie niepewności, lęku. Dziecko nie wie, czego się spodziewać. Może zacząć wątpić w to, co czuje, jak postrzega rzeczywistość.
Myśleć sobie, czy ja dobrze widzę? Czym mi się wydaje, że mama czy tata jest inny, jak jesteśmy sami?
Dokładnie. A to uderza w takie fundamentalne poczucie bezpieczeństwa.
A co z poczuciem własnej wartości? Jeśli dziecko czuje, że jest ważne głównie wtedy, kiedy dobrze wypada, przynosi rodzicowi dumę.
To może być naprawdę niszczące dla samooceny. Dziecko może uwewnętrznić, że jest kochane warunkowo.
Czyli za coś.
Tak. Za to, co robi, jak wygląda, jakie ma sukcesy, a nie po prostu za to, że jest. Może czuć, że jego prawdziwe uczucia, jego potrzeby, słabości, one nie są ważne. Liczy się tylko ta fasada.
I co wtedy?
No, często prowadzi to do budowania takiego fałszywego ja. Maski, którą dziecko pokazuje światu, żeby sprostać oczekiwaniom. Ukrywa swoje prawdziwe emocje, potrzeby.
A skutki?
Niskie poczucie własnej wartości, ciągłe poczucie bycia niewystarczającym, a potem w dorosłym życiu często pojawiają się trudności w budowaniu prawdziwych, autentycznych relacji.
No właśnie, relacje. Jak w takiej atmosferze zbudować zaufanie do rodzica, który gra, który jest niespójny? Jak ma powstać bezpieczna więź?
No, bezpieczna więź opiera się na czymś zupełnie innym. Na przewidywalności, na dostępności emocjonalnej, na autentyczności.
A tu tego brakuje.
Dokładnie. Kiedy dziecko ciągle doświadcza tej rozbieżności między słowami a czynami, między tym, co na zewnątrz, a tym, co w domu, to fundamenty zaufania są poważnie naruszone.
Trudno czuć się bezpiecznie przy kimś takim.
Jasne. Przy kimś, kogo zachowania są nieprzewidywalne i kto wydaje się bardziej zajęty graniem roli niż prawdziwą relacją. Dziecko uczy się wtedy, że relacje są niepewne, a ludzie, no, nie zawsze są tacy, na jakich wyglądają. To może potem rzutować na jego związki w przyszłości.
To naprawdę pokazuje, jak głęboko to może ranić. To życie w cieniu fasady, gdzie pozory są ważniejsze od prawdy, a wizerunek od uczuć. To dotyka samego rdzenia rozwoju dziecka.
Tak, zgadza się.
Konsekwencje mogą być długofalowe i dotyczyć wielu sfer życia. Problemy z emocjami, z relacjami, lęki, depresja. Dziecko uczy się pewnych wzorców, które potem zabiera ze sobą w dorosłość.
Skoro już rozumiemy, jak to działa, to co jest kluczowe, jak sobie z tym radzić, na co zwracać uwagę jako obserwatorzy, ale też może, no, jako rodzice, bo przecież każdy z nas może wpaść w taką pułapkę.
Myślę, że absolutnie fundamentalna jest świadomość. Po prostu. Świadomość, że taka różnica między publicznym a prywatnym obliczem rodzicielstwa istnieje i że to może być szkodliwe.
Czyli samo zauważenie tego.
Tak, samo rozpoznanie tego zjawiska pozwala nam już inaczej patrzeć na te idealne obrazki w sieci, bardziej krytycznie i nie traktować ich jako wyroczni albo powodu do własnej frustracji.
Czyli pierwszy krok, zdjąć różowe okulary i przyjąć, że nie wszystko złoto, co się świeci.
Dokładnie tak. A jeśli chodzi o nas samych jako rodziców, to chyba kluczowa jest refleksja. Zastanowienie się nad własnymi motywacjami.
W stylu, dlaczego właściwie wrzucam to zdjęcie?
Tak. Czy chcę się podzielić prawdziwą radością, czy może szukam potwierdzenia? Podziwu, chcę coś udowodnić sobie albo innym? Czy moje działania skupiają się na budowaniu relacji z dzieckiem, czy na budowaniu wizerunku? To nie są łatwe pytania, wiem. Wymagają szczerości.
To wymaga odwagi, żeby tak na siebie spojrzeć. Ale chyba jest to niezbędne, jeśli chcemy chronić dzieci przed tymi negatywnymi skutkami.
Tak myślę. I ważne jest też, żebyśmy jako społeczeństwo zaczęli bardziej cenić autentyczność w rodzicielstwie, nie tylko perfekcję.
Czyli więcej mówić o tym, że bywa trudno?
Tak, rodzicielstwo jest różne, bywa trudne, chaotyczne, pełne wątpliwości, ale właśnie w tej swojej nieidealności jest wartościowe. To może zdjąć trochę tej presji z rodziców. Chodzi o tworzenie kultury, gdzie jest miejsce na prawdę, a nie tylko na wygładzony obrazek.
Czyli wspierać realne zmagania zamiast oceniać przez pryzmat nierealnych standardów.
Bo może właśnie ta presja na bycie idealnym pcha niektórych w tę stronę, w kreowania fasady, gdyby było więcej społecznego przyzwolenia na niedoskonałość.
Może łatwiej byłoby być sobą, autentycznym rodzicem.
Jest to bardzo prawdopodobne. Ta świadomość mechanizmu u siebie i w otoczeniu to pierwszy krok do zmiany, do budowania środowisk, które naprawdę wspierają dzieci i rodziców, gdzie priorytetem jest dobro dziecka, autentyczna więź, a nie poklask z zewnątrz.
Podsumowując naszą rozmowę, wydaje mi się, że główny wniosek jest taki, że rodzicielstwo, które za bardzo skupia się na budowaniu zewnętrznego wizerunku, często dzieje się kosztem tej prawdziwej, głębokiej relacji z dzieckiem i zaspokajania jego najważniejszych potrzeb emocjonalnych.
Mhm.
Ta fasada może błyszczeć na zewnątrz, ale w środku może kryć pustkę albo ból.
Zgadza się. I może warto na koniec zostawić taką myśl do refleksji dla naszych słuchaczy.
W jakim stopniu kultura, w której żyjemy, ten nacisk na sukces, perfekcję, pokazywanie idealnego życia, zwłaszcza online, sprzyja właśnie takim pozorowanym postawom rodzicielskim?
Gdzie jest ta granica?
Tak, gdzie przebiega granica między naturalną chęcią dzielenia się radością, a tą niezdrową potrzebą kreowania fałszywego obrazu. I co my sami możemy zrobić, żeby promować bardziej autentyczne, wspierające podejście do rodzicielstwa?
Dziękujemy, że słuchasz. To dla nas największe wsparcie. A jeśli chcesz dodatkowo postawić nam kawę, link znajdziesz w opisie.